Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, nie utonie próżno.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Proszę o wprowadzenie pocztów sztandarowych oraz o wystawienie warty honorowej przy krzyżu.
Warta i poczty baczność! Warta na ramię! Warta na posterunek! Marsz! Tył, zwrot! Do nogi! Broń! Marsz! Poczty sztandarowe! Marsz!
Uroczystość ma wyjątkowy charakter. Chcemy poprzez nią upamiętnić w sposób szczególny żołnierzy Narodowego Zjednoczenia Wojskowego z oddziału starszego sierżanta Mieczysława Dziemieszkiewicza, pseudonim Rój, poległych 64 lata temu w dniu 23 czerwca 1950 roku. Plutonowego Władysława Grudzińskiego, pseudonim Pilot. Starszego strzelca Kazimierza Chrzanowskiego, pseudonim Wilk. Starszego strzelca Czesława Wilskiego, pseudonim Brzoza Zryw. Starszego strzelca Hieronima Żbikowskiego, pseudonim Gwiazda. Poprzez nich pragniemy również przywołać pamięć wszystkich żołnierzy podziemia niepodległościowego po II wojnie światowej. Witam serdecznie przedstawicieli Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej, byłych więźniów politycznych koło w Nasielsku oraz Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Obwód Pułtusk z zastępcą prezesa panem Wiesławem Świerczewskim na czele. Witam księdza proboszcza, księdza Tadeusza Jabłońskiego, który będzie sprawował dzisiejszą liturgię. Poczty sztandarowe oraz wszystkich zgromadzonych, szczególnie dzieci i młodzież.
Zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała Tobie,
Bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Dzisiaj po 64 latach od śmierci żołnierzy z oddziału pilota przychodzi nam zmierzyć się z trudną historią naszej ojczyzny. Po II wojnie światowej była historią trudną, gdzie brat strzelał do brata, Polak do Polaka, gdzie w różny sposób rozumiano miłość do ojczyzny, gdzie ci, którzy pragnęli żyć w wolnym, niepodległym kraju, musieli chować się po lasach i tam w warunkach podziemia walczyć o wolność ojczyzny. Ojczyzna w naszej obecności oddaje hołd swoim bohaterom. Oto wielka tajemnica wiary.
Pogrzebów nie byli z honorami grzebani. Pomnąc o ofiarę krwi tych kolegów, westchnijmy do Boga o miłosierdzie dla nich.
Nie dla zaszczytów i nie dla orderów, lecz w imię synowskiej ojczyzny miłości mordercze marsze tych bohaterów wiodły z orężem w obronie wolności.
Pan z wami. Niech was błogosławi.
Odegraniem hymnu Rzeczypospolitej Polskiej.
Warta i poczty baczność! Warta na ramię, broń! Prezentuj, broń! Kość na prawo, patrz! Warta i poczty baczność! Warta na ramię, broń! Do nogi, broń! Stolec spocznij!
Szanowni Państwo, 64 lata temu na polach Popowa rozegrały się dramatyczne wydarzenia. W obławie, jak na wilki, z piosenki Jacka Kaczmarskiego zginęło czterech młodych mężczyzn, żołnierzy Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Pomimo tego, że 5 lat wcześniej zakończyła się II wojna światowa, oni nie złożyli broni. Nie godzili się bowiem na rzeczywistość, przed jaką została postawiony nasz kraj po haniebnym układzie jałtańskim. Walczyli dalej o niepodległą Polskę. Za wierność prawdzie i ideałom zapłacili najwyższą cenę. Poświęcili swoje życie. Ku pamięci wyklętych, niezłomnych, niezwyciężonych. Cześć ich pamięci.
Szanowni Państwo, do uczestników uroczystości wystosował również swój list prezes Instytutu Pamięci Narodowej pan dr Łukasz Kamiński.
Zamordowanego w sowieckim więzieniu w 1953 roku. Generała Leopolda Okulickiego, ostatniego komendanta głównego AK, zamordowanego w sowieckim więzieniu w Wigilię 1945 roku. Kazimierza Pużaka, przewodniczącego Rady Jedności Narodowej, zamordowanego w więzieniu w Rawiczu w 1950 roku. Generała Augusta Emila Fieldorfa, zastępcę komendanta głównego, powieszonego w 1953 roku w Warszawie. Stańcie do apelu.
Wzywam zamordowanych żołnierzy wyklętych, organizatorów i przywódców Zrzeszenia Wolność Niezawisłość, kontynuatorów idei Polskiego Państwa Podziemnego. Wzywam członków drugiego zarządu WIN, legionistów, Alojzego Kaczmarczyka, pseudonim Zośka, szefa doradczego Komitetu Politycznego, Waleriana Tomaszowicza, pseudonim Jagra, szefa Inspektoratu Armii Krajowej, posła na Sejm, członka Armii Krajowej Józefa Ostafina, pseudonim Chudy. Wzywam członków trzeciego zarządu WIN, pułkownika Wacława Lipińskiego, działacza Stronnictwa Narodowego Włodzimierza Marszewskiego. Wzywam członków czwartego zarządu WIN, pełniącym w Polskim Państwie Podziemnym funkcje dowódcze, wspólnie rozstrzelanych 1 marca 1951 roku. Podpułkownika Łukasza Cieplińskiego, pseudonim Pług, prezesa czwartego zarządu Zrzeszenia WIN w akcji Burza, dowódcę 39. Pułku Piechoty Armii Krajowej, współuczestnika wyzwolenia Rzeszowa. Majora Adama Lazorowicza, pseudonim Klamra, zastępcę prezesa czwartego zarządu głównego WIN w czasie akcji Burza, dowódcę 5. Pułku Strzelców Konnych. Majora Mieczysława Kowalca, kierownika Wydziału Informacji i Propagandy czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia WIN, komendanta obwodu Armii Krajowej Rzeszów. Kapitana Józefa Batorego, pseudonim Argus, szefa łączności zewnętrznej czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia WIN. Porucznika Karola Chmiela, pseudonim Grom, doradcę politycznego prezesa WIN, założyciela batalionów chłopskich. Porucznika Józefa Rzepę, pseudonim Znicz, członka zarządu WIN, dowódca Inspektoratu Armii Krajowej w Mielcu. Stańcie do apelu!
Wzywam dzielnego z najdzielniejszych, rotmistrza Witolda Pileckiego, bohatera wojny polsko-bolszewickiej, uczestnika wojny obronnej w 1939 roku, oficera Armii Krajowej, dobrowolnego więźnia obozu koncentracyjnego Auschwitz, twórcy obozowej organizacji Ruchu Oporu, autora pierwszego raportu o niemieckich zbrodniach dokonywanych w obozie, uciekiniera z Auschwitz, żołnierza Powstania Warszawskiego, żołnierza II Korpusu we Włoszech, zamordowanego przez komunistów po pokazowym procesie w 1948 roku. Wzywam was, żołnierze ruchu obwodu Grójec, obwodu Mewa, obejmujący powiaty Sierpc, Płońsk, Płock, Mława, Rypin, obwodu ROAK Rybitwa, obejmujący powiaty Gostynin, Sochaczew, Łowicz. Żołnierzy 11. Grupy Operacyjnej NSZ. Wzywam wraz z dowódcą Stanisławem Łaneckim, pseudonim Przelotny, uczestników akcji odbicia więźniów pułtuskiego aresztu Urzędu Bezpieczeństwa 25 listopada 1946 roku. Wzywam Was.
Za chwilę złożymy pod krzyżem wiązanki kwiatów. Proszę delegację o ustawienie się do złożenia kwiatów. Jako pierwszą wiązankę w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Nasielsk złoży delegacja władz gminy w osobach burmistrza Nasielska pana Bogdana Ruszkowskiego, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Nasielsku pana Jerzego Lubienieckiego oraz radnego Rady Miejskiej w Nasielsku pana Zbigniewa Wultańskiego.
Oddziały baczność! Warta na ramię! Prezentuj! Broń! Pozwól ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna plac. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna plac. Księżyc zaszedł hen za lasem, we wsi gdzieś czekają psy. A nie pomyśl sobie czasem, że do innej tęskno mi. Kiedy wrócę dziś do ciebie, może dzień, a może noc, dobrze
Chciałbym powiedzieć dzisiaj specjalnie właśnie o żołnierzach Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Z podkreśleniem Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w 1950 roku ten patrol Władysława Grudzińskiego, pilota, którego pamięć dzisiaj czcimy, właściwie w Wigilię ich śmierci, należał do Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, bo tylko taka formacja właściwie po roku 1947 funkcjonuje. A często o tym zapominamy.
Proszę Państwa, żołnierze niezłomni, żołnierze podziemia niepodległościowego, żołnierze podziemia antykomunistycznego. Tak w ostatnich latach często mówimy. Od 3 lat mamy święto 1 marca, święto zatytułowane Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Żołnierze wyklęci to ludzie, których komuniści odsądzali od czci i wiary. Nazywali bandytami reakcyjnego podziemia, o których pisano jak najgorzej albo wcale. To, na co chociażby ksiądz proboszcz zwracał uwagę podczas homilii. Nie dość, że ich mordowano, to jeszcze nie pozostawiano śladów. To w przypadku patrolu Władysława Grudzińskiego. W przygotowaniu realizacji z dnia 9 czerwca 50 roku melduję, że dnia 23 czerwca 50 roku na podstawie danych agenta Bartosz została przeprowadzona operacja we wsi Popowo Borowe, gmina Nasielsk, powiat Pułtusk, przeciwko, proszę mi wybaczyć oryginalną terminologię, tutaj cytuję, bandzie Roja.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi,
W jakim kraju?
polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
Polskę wierzę,
Coś ty dla niej?
wdzięczne dziecię,
Coś jej winien?
oddać życie.
Gdy losy wojny przesądzić się miały i pancerny pierścień był u wrot Berlina, dla nich ta wojna wcale się nie skończyła. Walka o wolność dla nich się zaczęła.
Bóg, honor, ojczyzna – takie hasła nosiły ich sztandary. W myśl tego hasła rodacy przysięgali bronić wolności i wiary. Nie na próżno ci zacni synowie na polskiej ziemi się urodzili. Z honorem patriotyczny obowiązek wobec ojczyzny spełnili.
Nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Gdy nie wrócę, niechaj wiosną rolę moją sieje brat. Kości moje.